Cześć, witam Was w nowej serii COM, czyli Ciekawostki o Motoryzacji. Nie przedłużając, zaczynamy. Wstęp. W świecie motoryzacji spotykamy wiele aut, a to brzydkich, ładnych, ale czy wiedzieliście, że nazwy aut mają też swoje wady? Sprawdźmy to na 9 takich wpadkach. Alfa Romeo 164. 164 to auto klasy średniej, wyższej, produkowane od 1987 do 1997 roku. Następcą jego jest Alfa 166. Nazwa 164, słowo 4 w Chinach brzmi jak śmierć. W części krajów Azji 164 zmieniono na 168. 8 to szczęście. AMC Gremlin to subkompaktowy samochód osobowy produkowany w latach 1970-1978 przez przedsiębiorstwo American Motors Corporation. Nazwa Gremlin. Gremlin fikcyjna, złośliwa postać. Niektórzy uważają, że nazwa do niego pasuje. Audi A3 e-tron. A3 to kompaktowy hatchback dostępny już od 2012 roku. W 2020 roku pojawi się jego następca. Auto dostępne jest w wersji e-tron. Nazwa e-tron oznacza łajno, lecz Audi nie rezygnuje z tej nazwy. Audi Q3 to miejski crossover dostępny od 2011 roku. W 2018 druga generacja. Nazwa Q3. Po hiszpańsku ten skrót brzmi jak cutre, czyli kiepski. Nazwa Q3 jest jednak w tym kraju stosowana. Buick Land Cruiser to samochód osobowy klasy średniej, a następnie wyższej, produkowany od 2004 roku, trzecia generacja od 2016 roku. Nazwa La Crosse w kanadyjskiej prowincji Quebec La Crosse to slangowe określenie onanisty, jeżeli wiecie co to. Chevrolet Nova to samochód osobowy produkowany w latach 1962-1979. Następcą jest model Citation.
Nazwa Nowa po języku hiszpańskim oznacza nie chodzi. Chevrolet SS to auto sportowe, nazwa jest używana od lat 70. Obecna generacja 2010-2015. Nazwa SS oznacza supersport, ale nie tylko w Europie, kojarzy się głównie z niemiecką formacją. Daihatsu Naked to auto osobowe typu K-Car produkowane od 2000 do 2004 roku. Nazwa Neaked po angielsku znaczy goły. Na japońskim rynku to nic śmiesznego. Daewoo Kalos to auto osobowe klasy aut miejskich. Pochodnie nazywane jest Chevrolet Aveo, produkowane od 2002 roku. Nazwa Kalos w Polsce brzmi jak kalosz, więc u nas auto przybrało nazwę Aveo. Podsumowanie odcinka. Wiele marek ma nazwy o przekazie wulgarnym, śmiesznym lub dopasowanym do auta. Wiele marek popełnia błędy, więc można to poprawić. Dzięki za oglądanie. Niestety drugiej, znaczy nie drugiej części, tylko drugiego odcinka z Komu nie będzie. Jeżeli chcecie, to będzie jutro. I dwóch motoinformacji też nie będzie, bo nie zdążę. Więc będzie jutro. Więc jutro jeden odcinek z Komu i dwa z motoinformacji. Cześć!